Otwórzmy razem ten wielki kalendarz adwentowy marki Onlybio i x E Wedel. Jest gigantyczny, więc nie wiem nawet, jak Wam go pokazać i nie wiem, jak ja mam znaleźć tutaj jedynkę. Jeden, mamy tutaj jeden. Płukankę kwasową i ogólnie strasznie mi się podobają te opakowanka całe. Inspirowana zapachem Pawełek. Uwielbiam, gdy kosmetyki do włosów pachną właśnie tak deserkowo, więc jestem strasznie ciekawa, jak on będzie mi się sprawdzał. Dwa już widzę tutaj. O mój Boże! To maska do laminacji z zapachem czekolada mleczna jagodzianka. Jest taka cała seria i jest to odżywka humektantowa. I jest też inspirowana zapachem Pawełek. I tak w ogóle będę miała niespodziankę dla moich obserwatorów, więc polecam Wam mnie obserwować na TikToku, bo informacja pojawi się w kolejnym TikToku i jest ona związana z tym właśnie kalendarzem. A jeśli chodzi o resztę okienek, to nie chcę sobie psuć zabawy z otwierania kalendarzu adwentowego, więc otworzymy je w następny dzień. Zapraszam Was do następnego TikToka.